Na nowojorskim lotnisku zatrzymano mężczyznę, który przewoził sól ukrytą w dwóch lalkach.
Drug organizations, what they do is they send somebody as a decoy to see we, if we are actually alert enough to pay attention to what's going on.
Gangi narkotykowe wysyłają kogoś na przynętę. Tak sprawdzają naszą czujność. Celnicy prawdopodobnie nakryli człowieka, który zapoczątkował przemyt na większą skalę.
Send this through
Hmm?
Wysyłają kogoś i sprawdzają, czy go złapiemy.
to see if we catch it. And if we don't catch it, then they'll put it with whatever narcotic they're trying to smuggle.
Jeśli nam się nie uda, wykorzystują ten sposób do przemytu kokainy, metamfetaminy, heroiny czy
Cocaine, meth, whatever it could be.
Mm, that could be easy.
fentanylu.
Yeah.
To może być cokolwiek.
Heroin, could be fentanyl, could be all the stuff that's going on right now. The one that's lit up.
Podróżny jest Brazylijczykiem, jednak posiada zieloną kartę.
All right, put the hands against the wall.
Ręce na ścianę.
Both hands against the wall.
Może legalnie mieszkać i pracować w U S A.
What they're gonna do is they're gonna look into his green card history, who sponsored for him, uh, all his background information to find out if there's anybody that is working with him, if someone's picking him up, or the story's just not making sense right now.
Sprawdzimy jego historię pobytu i ustalimy, kto ufundował mu zieloną kartę. Dowiemy się, czy miał wspólników, czy ktoś po niego przyjeżdżał. Jego historia nie trzyma się kupy.
We gotta, we gotta figure it out.
Trzeba wszystko ustalić. Celnicy naciskają na zatrzymanego.
Stop playing games with me. I'm not stupid.
Bez numerów, nie jestem głupi, ja tu pracuję.
I do this for a living. Simple. Who gave you the dolls to bring to the United States?
Kto dał panu lalki wypełnione solą?
They put aside the doll.
Proste pytanie.
Who is it for? That's simple.
Mówiłem już, że kupiłem je przez internet.
The same I
Odebrałem je i schowałem do torby.
my bag.
That's absurd.
Brednie. Mężczyzna nigdy nie był notowany.
Just be honest.
Kto kazał panu je przewieźć? Nikt. Grupy przestępcze szukają nienotowanych ludzi do przemytu. Liczą na to, że taka osoba nie zostanie zatrzymana.
See, it's not making sense.
To nie ma sensu.
You're making it hard. You're putting your job in jeopardy.
Może pan stracić pracę w Stanach i prawo do pobytu.
You're putting your immigration status in jeopardy.
Warto?
Do you think this is worth it?
Przez dwie lalki?
Over two dolls?
Zatrzymany uświadomił sobie, że może zostać deportowany z U S A na zawsze i zaczął mówić.
He buy for me my Brazil.
On mi je kupuje. Kto?
He's uh, yes.
Powiedział pan, że sam je kupił.
No, I, I don't buy.
To nie ja. Przyznał, że ktoś kupił te lalki i go wynajął.
And he lives where? In the U S?
Ten człowiek mieszka w Stanach? W Brazylii.
He lives in Brazil.
Yeah.
We'll be right back.
Zaraz wrócimy, proszę tu zostać.
Uh,
Dzięki tym informacjom w śledztwie pojawił się nowy wątek.
He tells him one story.
Na początku kłamał.
He was telling me initially that, um, that he bought the dolls.
Mówił, że sam załatwił te lalki, potem trochę go przycisnęliśmy i przyznał, że kupił je ktoś inny.
Then through questioning and putting a little pressure, he's like, no, he bought the doll for me. So as the story changed from the last however long we've been talking to him, who's he?
Zmienił zeznania podczas naszej rozmowy. Pytaliśmy, o kogo chodzi.